Jaki jest największy nieświadomy lęk, który przeradza się później w głęboką nienawiść oraz zawiść? Jaka jest ta źródłowa przyczyna koszmarnych, frustrujących relacji opartych na instynkcie, jak i na potrzebie i tolerowanie adekwatnie niedopuszczalnego zachowania? I teraz czysty biologiczny fakt. Osobą zdolną do urodzenia dziecka jest jedynie kobieta, co słaby psychicznie, emocjonalnie i fizycznie mężczyzna bez jakiegokolwiek zaplecza utożsamia z kontrolą, że nie będzie po nim potomka. Natomiast słaba emocjonalnie kobieta może również adekwatnie wykorzystywać ten fakt, aby dopuszczać się szantażu na mężczyźnie. I nigdy wcześniej, teraz mówię o zdrowych osobach psychicznie, które są niezaburzone, nigdy wcześniej zdrowe psychicznie kobiety nie miały tyle odwagi, aby mieć wartości, aby trzymać standardy, <clears throat> mieć granice i skutecznie się ich trzymać i nie obniżać tych standardów dla nikogo, bo zdały sobie dogłębnie sprawę z tego, jak w niskim stopniu, uwaga, potrzebują mężczyzny. Tak? W jakim niskim stopniu. I jednocześnie mężczyźni, też mówię o tych zdrowych mężczyznach, zdali sobie sprawę, że <clears throat> jeżeli w ich modus operandi nie leży sprowadzenie potomka, to mogą fantastycznie funkcjonować bez deklaracji, kiedy bezpłatna fizyczność jest na wyciągnięcie ręki bądź telefonu, bądź odpalenia komputera ze stronami porno oraz duszno. Natomiast ta bliskość emocjonalna, ta głębia, której poszukuje większość osób dojrzałych emocjonalna, emocjonalnie, wymaga, tak, przeniesienia do relacji stabilności emocjonalnej, dojrzałości, głębi oraz umiejętności zintegrowania filarów, tak, czyli ciepła, poufności, kiedy może być zbudowane bezpieczeństwo relacji, zaufania do siebie, jak i do partnera, uczciwości oraz bezbronności, mało tego, odpowiedzialności za dowiezienia tego, co się wobec drugiej osoby i wobec siebie deklaruje, do czego człowiek, który goni za tanią dopaminą, nie jest jeszcze y, zdolny, y, jak również tej głębokiej dojrzałości, która opiera się na tym, że jesteśmy w stanie kontrolować te najniższe instynkty, tak? Jesteśmy w stanie kontrolować nasze impulsy. W takich relacjach nie ma <clears throat> ani żadnych emocjonalnych czy mentalnych gierek i tam jest czysta autentyczność i wtedy może zbudować się prawdziwa bliskość poza czystą strefą fizyczną. I człowiek, który jest niedojrzały emocjonalnie, Emocjonalnie jest jak najbardziej wkurzony, kiedy partner zaczyna odnosić sukcesy osobiste, jak i zawodowe, bo jego instynkt samozachowawczy jest zagrożony brakiem adekwatnych kompetencji do funkcjonowania, uwaga, interzależnego. No jest dla nas już teraz, jest to dla nas możliwe, bo poza związkiem nie ma i tą fizycznością nie ma nic wartościowego w kontekście tej intymności do zaoferowania ani sobie, ani tej drugiej osobie. Dlaczego taki człowiek, tak, rzuca się w pogoń za osobą, uwaga, która jest wartościowa, a nie za tą osobą, która jest <clears throat> łatwo dostępna i w głębi duszy, tak? Taka osoba, która nie jest dojrzała, rzuca się do tego, aby tak naprawdę wziąć drugiego człowieka za gwarant, nie chce partnerstwa, nie chce odpowiedzialności, chce karmić jedynie swoje ego w cudzym blasku, łamiąc drugą osobę, która jest poza jego czy jej emocjonalnej ligi. Tak? I tak długo bawi się w bombardowanie miłości, udając emocjonalną więź, aby wciągnąć tą drugą osobę w małżeństwo, tak, i lub w dziecko. A potem, jak już to osiągnie, przechodzi do swoich ustawień fabrycznych i pokazuje swoją prawdziwą twarz. Ja mówię, że nie można udawać dłużej niż dziewięćdziesiąt dni. E, po prostu Państwu czasami brakuje tych kompetencji, żeby wiedzieć, czego szukać. E, pokazuje tą twarz niedojrzałego dziecka, używając wszystkich możliwych psychopatycznych metod, aby zamaskować ten głęboki lęk nieadekwatności, nieumiejętności e, opracowania swojego własnego sukcesu, stając się bezbronnym jak człowiek, którego rzekomo kocha. Więc albo my chcemy mieć relacje oparte jedynie na instynkcie, tak zwane chwilówki, tak, O N S-iki czy F W B, albo my chcemy być, mieć głębię, więc jeżeli my nie zintegrujemy tego na własnym podwórku, taka relacja nie jest dla nas w naszym zasięgu. To my potrzebujemy wykonać pracę, a dopiero potem pojawiają się ludzie, którzy mają adekwatny emocjonalny współczynnik. Do zobaczenia po drugiej stronie kompetencji. Jeżeli zaczniemy dzisiaj, to gdzie będziemy za rok?